Dzień dobry moi drodzy, witam Was jak co dzień ZDRAPKOWE Studio, a za mikrofonem jak zwykle najlepszy prowadzący, czyli Paweł. Witam Was, ale nie powiem dzień dobry, a powiem dzień zimny, no bo cały czas pogoda za oknem fatalna. Zaczniemy sobie od tych zdrapeczek, od tego zestawu, który wczoraj Wam przedstawiłem. Nieco inna formuła, najpierw będziemy drapać, bo doszły mnie słuchy i głosy, że nie wszystkich interesują nasze zabawy, tabele, wasze typy. Chcą oglądać draping na początku, no to będą oglądać draping. Odnośnie naszej nagrody głównej, mała zmiana, moi drodzy. Kierunek kasa odpada, zamieniamy, słyszycie w tle? Jedzie straż pożarna prawdopodobnie, bo wyją strasznie. Zamieniamy kierunek kasa na piąte Paradiso i te pięć zdrapeczek jest nagrodą główną za zwycięstwo w Ekstralidze naszej. Co jeszcze dodam? Jest to pięć zdrapeczek z mojej zbieranej, super udawanej paczki. Dlaczego super? Bo każda zdrapka jest z zupełnie innej paczki oraz z innego punktu w Poznaniu. Tak, tak. Każda, każda zdrapeczka Paradiso jest kupiona w innym punkcie w moim mieście, jest z każdej innej paczki, dlatego nie jest to fragment udawanej paczki, ale super udawanej paczki. Bo nieraz yy, przecież wiem, że kupujecie dwie te same zdrapki z jednej paczki. Tutaj tak nie jest, każda jest z innym numerem, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, czterdzieści i tak dalej, i tak dalej. W każdym innym punkcie kupiona. Tak więc pięć zdrapek Paradiso jest nagrodą główną za zwycięstwo w Ekstralidze w maju. A teraz już przejdźmy do zdrapeczek. Wczoraj poprosiłem moją żonę Karolcie, żeby będąc w pracy, ona była w domu już wieczorem, poprosiłem ją, żeby mi nadrapała i pozostawiała każdej dwie literki. Na razie nic się tutaj nie udało. Zaczniemy od miniusi. Dwie ostatnie literki. Sprawdźmy, czy cokolwiek tutaj się uda zdrapać do końca. Literka V, ale mi literkę zostawiła, ale przez to utworzył się wyraz Vox. Proszę bardzo, mamy pierwszy wyraz, literka V. Świetnie. I kolejna, już ostatnia literka to literka S. Mamy drugi wyraz, to jest wyraz smog. I chyba na tym się skończy. Tu jest jeszcze S, tu jest jeszcze literka, której poszukujemy. I wygląda na to, że są to dwie literki ostatnie, które nam tutaj nie ułożyły żadnego wyrazu. Literki kontrolne B, U, czyli miniusia krzyżówka za trzy złote jest pusta. I teraz przejdźmy do tej większej, do krzyżówki X L. I tu również dwie literki mi Karolinka zostawiła. Literka D Znajdźmy te literki. Tu również nie było żadnego wyrazu ułożonego do tej pory. Tu jest tylko jedna D i tu jest druga. I jak sami widzicie, więcej tu nie ma. W drugiej krzyżówce, w drugiej krzyżówce mamy ułożony wyraz piękne imię Ada. Tu jest jeszcze dren, udo. Mamy tutaj literkę, tu jest detektor. A więc tych literek D tutaj jest więcej, aczkolwiek więcej już nie ma. I ostatnia literka w tej krzyżówce to literka O. Będzie tutaj dodatkowo do słowa w bonusie, ale nie utworzy słowa kasyno. I oj, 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 coś mi tu spadło. Dobrze, dobrze, nieważne. Tu mamy boa. Jest wyraz boa. Tu jest jeszcze O. I co dalej? I gdzie jeszcze? No w tej krzyżóweczce pierwszej O już nie ma, prawda? I w drugiej. Udo, detektor, neon. I co? I to wszystko? Tak mi tu Karolcia pozakreślała. Może jest jakiś wyraz, którego nie zauważyła? Czyżbyśmy tylko z jednym wyrazem? No nie wiem. Ale nieważne. Ważne są tutaj litery kontrolne, które nam wszystko powiedzą. A literki kontrolne, jak widzicie, G, A, czyli tak, druga krzyżóweczka również jest pusta. Krzyżówki się nie spisały i teraz trzy kolejne zdrapeczki z zestawu zdrapkowego, który Wam wczoraj przedstawiłem łącznie za trzydzieści trzy złote. No to co? Podkówkę zobaczmy, czy podkówka coś da. pięćdziesiąt osiem oraz dwanaście. Tutaj mamy pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt sześć. To liczby, których szukamy. pięćdziesiąt pięć, oboczek trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa. Tutaj mamy pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, jedenastka i trzydzieści dziewięć, a więc też jest pusto. Literki kontrolne R, R, I i co dalej? I K. Zobaczcie, tak? R oraz K. Trzecia zdrapeczka jest również pusta. I teraz będziemy szukać dolarków. Lecą dolary, zdrapka z numerem jeden. Oj, oj, oj.
Kto mi wcisnął zdrapkę z numerem jeden? Która to pani, w jakiej kolekturze, w jakim kiosku? Tak mówię, bo, bo po prostu nie lubię jedyneczki, a my szukamy dwanaście, osiemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, czternaście, trzydzieści dwa. Drugi rządek to szesnaście, dwadzieścia trzy, oboczek czterdzieści siedem też nie ma, dwunastki, nie, to jest czterdzieści dwa, przepraszam, i trzydzieści cztery, czyli cały czas jedziemy na pusto. piętnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, czterdzieści dziewięć, czterdzieści cztery, również nic tutaj nie ma. I ostatni rządek pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt jeden. Dlatego nie lubię jedynek, bo zazwyczaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest pusta, chociaż jakby była inna, pewnie też byłaby pusta. Dobra, i ostatnia diamentowa fortuna. Swego czasu bardzo tą zdrapeczkę lubiłem. I co mamy? dziewiętnaście, dziewięć, siedemnaście, trzydzieści dziewięć i czterdzieści dwa. Szukamy. Szukamy, a czy znajdziemy, to się za chwileczkę okaże. dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, tu jest jedyneczka oraz dwadzieścia dwa. trzydzieści dwa, dwanaście, trzydzieści osiem, piętnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, osiemnaście, siedem, dwadzieścia trzy, czternaście. Mamy zero cały czas. Mamy zero. Kto stawiał na zero, pewnie się już cieszy. trzydzieści sześć, osiem, dwadzieścia dziewięć i ostatni numerek to jest cztery. Także, moi drodzy, tak, ten zestaw zdrapkowy jest na zero. Nie wygraliśmy nic. Lecą dolary, diamentowa fortuna, podkowa szczęścia, dwie krzyżówki, jedna malutka miniusia i za pięć złotych. Łącznie trzydzieści trzy złote, podsumowanie, a z tych trzydziestu trzech złotych nie wygrałem nic, czyli odcinek jest zupełnie pusty na zero, a więc ci wszyscy, co byli zainteresowani drapingiem, myślę, że są zadowoleni z samego obrazu, że nie marudziłem na temat liczb, a my teraz już wszyscy ci, co się bawią, którzy chcą tutaj z nami typować i wygrać główną nagrodę, pokażę wam, Mini Lotto, wczorajsze numery niestety zaskoczyły niemile nas wszystkich. dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści oraz trzydzieści dwa to numery wylosowane we wczorajszym Mini Lotko, Mini Lotto. Ja mam dwa trafienia, tylko po jednym w jednym zakładzie, czyli kiepsko, kiepsko. I co ciekawe, u Was wcale nie jest lepiej. Zobaczcie, jak się przedstawia, przedstawiają Wasze typy. Za chwilę przejdziemy tutaj do tych zer, ale chodzi najpierw o mini. Po jednym trafieniu Ania Jeziorska, Mieczysław Stępień, Małgorzata Losz, Majka Kowalska oraz Dominika i Radziu Wiśniewscy zdrapują po jednym. I to jest wszystko. I tu po jednym jeszcze Michał z kanału Prawa Fizyki, Angelika Korecka, jedno trafienie. Martusia kontra Zdrapucha, jedno trafienie oraz Wandzia Kozakiewicz jedno. Nikt nawet nie trafił dwóch trafień. Zobaczcie, praktycznie cała karteczka <laughs> jest pusta i tak samo tu. Odnośnie zera, Majka Kowalska trafnie wytypowała zero złotych. Ma trzy dodatkowe punkty, z tym z Mini Lotto będzie razem cztery. Edytka Gorczyca również postawiła na zero, również zdobywa trzy punkty. Oczywiście Krystian zawsze zero stawia, więc i tym razem zdobył trzy punkty w tabeli. Brawo. Gratuluję wszystkim tym, którzy pesymistycznie stwierdzili, że nic nie wydrapie. Tu jest jeszcze Paweł Wiperek osiemdziesiąt cztery, też ma trzy punkty. Ja Wam dzisiaj na koniec odcinka pokażę całą, całą tabelę po kolei. Całe pięćdziesiąt trzy czy pięćdziesiąt cztery osoby, które się w to bawią. No część już się nie bawi, zrezygnowała, ale większość się ciągle bawi do końca dwa tygodnie, niecałe zresztą. Także pokażę Wam całą tabelę i całą punktację, żebyście mieli świadomość. Wiem, że nie wszyscy przecież zapisujecie swoje typy i tak dalej. A jak zobaczycie tabelę, wszystko stanie się jasne, na którym jesteście miejscu, ile macie punktów. Dobrze, i teraz tak, na jutro, na dzisiaj oczywiście jeszcze Mini Lotto typujemy na wieczór. Zachęcam, bardzo zapraszam. Typujcie, zostawiajcie swoje pięć liczb, ale od jutra już weekend, wiadomo, w mini nie typujemy, ale od przyszłego tygodnia też w mini typować nie będziemy. Zmienimy nieco formułę, przecież wyłonienie farciarza i szczęściarza to nie tylko Mini Lotto, to są również inne, inne losowania, zabawy, konkursy. Najpierw powiem Wam, że na jutro zestaw zdrapkowy jest taki. Classic Black siedem, czyli siódemeczka, mega pensja. Mega pensja z numerem pięć, siódemka jest z numerem dziewiętnastym. Później jest premierka na kanale, tego jeszcze nie było. Wczoraj kupiłem ekstra pensja z numerem cztery oraz dwadzieścia dwa i dla utrudnienia typu jeszcze dwa lotki, może być złotóweczka czasami tu, więc nie galopujcie się z tymi zerami. <laughs> Dobrze, łączny zestaw za, na jutro trzydzieści dwa złote. Mini Lotto również jeszcze jutro sobie sprawdzimy rano. A co dalej, no to Wam powiem jutro rano już podczas sprawdzania I myślę, że na dzisiejszy dzień to wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Niczego chyba nie pominąłem. To, co chciałem Wam tutaj zaprezentować. Życzę Wam ciepłego, miłego dnia. Czekamy, czekamy z utęsknieniem za tym słoneczkiem i za tą wiosną. Też mieliśmy w weekend jechać z Karolinką na ogródek, sadzić kwiaty, begonie, pelargonie i inne cudeńka, bo my przeważnie co roku sadzimy te kwiatki, które później pięknie cieszą oczy, kwitną. No ale w taką pogodę to wszystko stoi pod znakiem zapytania. A więc to wszystko na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia. Bardzo proszę o subskrypcję, następne, kolejne. Będę Wam bardzo wdzięczny. No i zachęcam oczywiście, jak zwykle na sam koniec, do zostawienia swoich typów na dzisiejsze losowanie Mini Lotto oraz ten jutrzejszy zestaw zdrapkowy. Do usłyszenia jutro. Cześć.